Tak?
Max Payne?
A co ci do tego?
Mówi Alfred Woden. Mogę ci podać nazwisko twojego przeciwnika. Natychmiast przyjdź do budynku Asgard. Czekamy na ciebie.
Wooden czekał na mnie na schodach starego budynku.
Panie Payne, wejdźmy do środka. Chcemy zaraz zaczynać.
Chcemy?
Wbrew powszechnej opinii tę budowlę wzniesiono dwa lata wcześniej niż ratusz. Tym samym jest najstarszym funkcjonującym budynkiem miejskim u stóp mostu bruklińskiego.
Poważnie? Stary bawił się w przewodnika, prowadząc mnie przez pogrążony w mroku hol. Czekały na mnie odpowiedzi, których szukałem.
Panie Payne, przedstawiam moich kolegów z tak zwanego wewnętrznego kręgu.
No, oglądaliście się archiwum X.
Widział pan archiwum projektu Valhalla? Możemy dorzucić kilka informacji i uzupełnić luki w aktach. Wszyscy braliśmy udział w początkowej fazie realizacji tego projektu podczas wojny w Zatoce Perskiej.
A gdzie haczyk?
Zależy nam bardzo na ujawnieniu całej sprawy, ale mamy związane ręce. Oto Nicole Horn jest kluczową postacią projektu Valhalla. Gdy odcięto nam fundusze, nie chciała przerwać prac. Wiedziała, co ma w rękach. Nicole Horn jest prezesem Aesir Corporation. Ponad połowa miasta siedzi u niej w kieszeni. Trzeba działać po cichu. Jeśli będzie chciał pan to ujawnić, wszystkiemu zaprzeczymy. Trzeba się jej pozbyć. Potem możemy pana chronić. Wszelkie oskarżenia znikną.
Ten moment wybrali garniturowcy, aby wparować do środka. Pokaz robił wrażenie, ale postanowiłem wyjść przed końcem. To było tylko jedno piętro. Miałem szczęście. Rzekome zwłoki Alfreda Woodena wstały, w cudowny sposób budząc się ze śmiertelnego snu. Wooden sprawiał wrażenie zadowolonego. W krainie ślepców jednooki jest królem. Nie wiem, jak to zrobił, ale był to sprytny sposób na wycofanie się ze złożonych obietnic. Jego opowieść pasowała do układanki, więc pewnie była prawdziwa.
A co pan sądzi o opiniach, że Max Payne wyświadcza w ten sposób przysługę naszemu miastu?
W tej swojej krucjacie posunął się za daleko. Oszalał i trzeba go powstrzymać. I zrobimy to.
To był komisarz Jim Bravura z nowojorskiej policji.
Nicole Horn szantażem wymusiła milczenie członków wewnętrznego kręgu. Do taśmy dołączono napisaną na luksusowym papierze notkę z żądaniem. Przypomniałem sobie o Candy Down, nagrywającej numerki z klientami i sprzedającej te dzieła. Perwersyjne zabawy nie były pewnie najgorszym grzechem Woodena, ale czułem, że po wszystkim przyda mi się dodatkowe zabezpieczenie.
Aesir Corporation nadal rośnie w siłę i osiąga znakomite wyniki na giełdzie. Eksperci dostrzegają jednak zagrożenia związane z takim powodzeniem firmy. Niektórzy stwierdzili nawet, że Aesir Corporation stanie się jeszcze większym monopolistą niż Microsoft.
Przygotował iście wojskową odprawę. Najważniejsze części budynku Aesir Corporation zaznaczył na czerwono. Biuro pani prezes znajdowało się na samej górze, tuż pod jej apartamentem. Windami sterował komputer ochrony, będący częścią głównego systemu umieszczonego w podziemiach. Wieżowiec był strzeżony niczym forteca. Śniłem o zemście. Sny te zawsze były koszmarami. Za każdym razem byłem blisko i zawalałem sprawę. Tym razem też byłem prawie u celu. Prowadziło mnie nazwisko Nicole Horn. Nie miałem nic do stracenia. Projekt Valhalla najwyraźniej nie był ich jedynym zajęciem. Stały tu rzędy szuflad wypełnionych teczkami. Tajemne stowarzyszenia istniały od zawsze, pociągając z ukrycia za sznurki. Nie było mi przykro. Zaangażowanie Woodena w jakąś iście bizantyjską intrygę skróciło listę członków kręgu do jednego nazwiska. Stary chciał, żebym posprzątał po nim bałagan, ale był to także mój bałagan. Moje podejście do sprawy nie było zbyt oryginalne. Robiono tak już wcześniej. Oko za oko. Podstawowa zasada zemsty. Stara jak świat i wciąż aktualna. Najważniejsza reguła zabójstwa z premedytacją. Nie robić z tego osobistej krucjaty. Jednak zwykle tak się właśnie działo. W moim wypadku także. Spędziłem trochę czasu jeżdżąc po zasypanym śniegiem mieście. Nie śpieszyłem się, wiedziałem, co mam robić. Myślałem o tym i pozwoliłem, aby wzbierał we mnie gniew. Gdy byłem już gotów, zaparkowałem kradziony samochód przed głównym wejściem do budynku Aesir Corporation. Wysiadłem, wszedłem do środka i się zaczęło. Miałem w pogotowiu kulę z wypisanym nazwiskiem Nicole Horn. Miałem dziesięć tysięcy kul z jej nazwiskiem. Miała hipernowoczesne systemy ochrony oraz dość najemników i broni, aby rozpocząć trzecią wojnę światową. Nie bałem się. Nowy Jork zniknął za zasłoną śniegu. Przekroczyłem próg i znalazłem się w jej królestwie. Lśniącym, zgrabnym i bezdusznym królestwie ze szkła i stali. Pełnym kolorowych kart dostępu, wykrywaczy metalu i systemów bezpieczeństwa. Zimnym jak kostnica. Zimnym jak broń. Mona, nieźle wyglądasz.
Max, musimy przestać tak na siebie wpadać. Prędzej piekło zamarznie, niż pozwolę, żeby powstrzymał mnie jakiś glina od narkotyków. Panno Sachs! Spokojnie, Max. Jesteś miłym gościem, a ja takich nie zabijam.
Sama też nie jesteś zła.
Co innego Punchinello. Horn chciała go zabić, żeby zerwać swoje powiązania z mafią. On zasługiwał na śmierć.
To samo dotyczy jej, to ona za tym wszystkim stoi. Sprawa jej siostry działała na moją korzyść. Wiedziałem, jak żądne zemsty są duchy.
Max!
Rozległ się strzał i Mona osunęła się niemal w zwolnionym tempie. Była miłą dziewczyną, a nie zimną zabójczynią. Teraz jednak była tylko zimnym trupem. Prywatna armia Horn przypominała fanatyków religijnych lub samurajów. Gdy winda wróciła, Mony nie było w środku. Pozostało po niej wiele krwi, ale bez ciała. Po raz ostatni coś mi zaświtało w głowie. Nigdy jeszcze moje myśli nie były tak klarowne, jakby gdzieś nade mną rozwiały się burzowe chmury, odsłaniając gwiazdy. Obok drukarki znalazłem stos luksusowego papieru. Komputer Horn mógł ujawnić przestępcze plany, strategię światowej dominacji, raporty szpiegowskie, nielegalne podsłuchy i internetową pornografię. Do wyboru, do koloru. Ale mnie już to zwisało. Miałem tego dosyć. Walkirie były ponoć uskrzydlonymi dziewicami niosącymi dusze wojowników do nieba. Okazało się jednak, że to demony niosące ludzi do piekła. W narkotyku czaił się diabeł. Wiedziałem to, bo zdążyłem go poznać. A teraz zamierzałem ją zabić. Królową podziemia, która dzięki forsie z handlu narkotykiem chciała znaleźć się odrobinę bliżej nieba. Nie błagała, nie próbowała mnie przekupić. Wiedziała. Honor zabójcy. My, idący na śmierć. Oboje wiedzieliśmy, jak się to kończy. Bólem i cierpieniem.
A wszystko przez to, że twoja żona wetknęła nos w nie swoje sprawy.
Policja jechała po mnie. Odgłos syren był równie wyraźny, co głos sumienia.
Trudno uwierzyć, że dotarłeś tak daleko. Gdy tu przyjadą, znajdą już tylko twoje zwłoki.
Nikt nie przeżył. Ostatni wystrzał był jak wykrzyknik, który podsumował wszystko, co doprowadziło mnie aż tutaj. Zdjąłem palec ze spustu. I... I tak się to skończyło. Śnieżyca wydawała się słabnąć. Postrzępione chmury odsłoniły gwiazdy.
Maxie Payne, tu komisarz Jim Brawura z policji. Budynek jest otoczony. Rzuć broń i połóż się z rękami za głową.
Odrobinę bliżej nieba.
Głosy policjantów zdawały się odległe i przytłumione.
Stój! Policja! Nie ruszaj się!
Duchy przestały mnie dręczyć. Pode mną Nowy Jork lśnił jak brylant na czarnym aksamicie.
Ależ mieliśmy z tobą... Zabierzcie go na komendę! Słyszałeś?
Wooden też tam był. Stał w tłumie, na uboczu. To wszystko nie skończy się, dopóki on nie wyda poleceń. Ale wydaje, byłem tego pewien, lepiej, żeby to zrobił. Wooden uśmiechnął się z zadowoleniem. To był uśmiech zwycięzcy. Było nas dwóch.